Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony RadzioBajk. Zastanawiacie się, co ja teraz będę gadał. Zawsze jest problem, słuchajcie, odnośnie torby na kierownicę, gdzie z przodu, jak ją zawieszamy, no to nie ma gdzie lampki dać, nie ma gdzie licznika przywiesić na kierownicy. Zawsze trzeba jakieś kombinować, jakieś kombinacje wprowadzać, jakieś rurki, przedłużki i tak dalej, i tak dalej. Szukałem torby na kierownicę, żeby nie była za duża, nie była za mała, żeby była po prostu w sam raz. I w, kiedyś, jak opisywałem, jak kupiłem Ortlieba taką torbę na drona, nie wiem, czy pamiętacie, kto oglądał, to będzie wiedział, kombinowałem yy, z taką torbą i z dronem, no ale też był problem, żeby po prostu tam wsadzić cokolwiek i, i mieć yy, fajnie licznik, lampkę i tak dalej, i tak dalej. I ktoś w komentarzu yy, napisał, że jest taka firma i jest taka torba jak Route, Route Werks. Nie wiem, czy dobrze mówię, zaraz Wam pokażę to opakowanie. Jest cholernie drogie. Powiedziałbym, bardzo droga torba, jak na takie wymiary. No ale postanowiłem, że się zrujnuję i takową torbę sobie sprezentuję. I już Wam to przedstawię, jak to wygląda. Praktycznie ona spełnia moje wszystkie wymagania odnośnie zamocowania licznika, lampki i tak dalej. Pudełko wygląda w ten sposób. Firma już tutaj, tak jak wspomniałem, tak się nazywa. Nie jest to za wielka firma, ale prężnie działająca. I co w tym pudełku dostałem? Już Wam pokażę. Route Werks. No dobra, to odpakuję tą torbę, tą paczkę. Już ją otwierałem oczywiście. I najlepsze jest to, że torba, no, z tego co widziałem na filmach, myślałem, że ona będzie trochę większa. No, za wielka ona nie jest. Prezentuje się w ten sposób. Wybrałem oliwkowym, gdyż mi się yy, bardzo ten kolor podobał. Prezentuje się ona w taki sposób. Ma zapięcie tutaj takie, szybko zamyka, żebym tak powiedział. Gumka Kieszonki na takie zaczepy, na jakieś śmieci. Można by tak było rzec. Z jednej i z drugiej strony. Proszę bardzo. To samo. Gwinty. Będzie widać tutaj. Z jednej i z drugiej strony. Gumki. I tutaj w tej chwili taki logo firmy Route Werks. Ale to, co tutaj jest, to służy do tego, aby przymocować akcesoria. Tak samo wspomniane tutaj gwinty służą do tego, aby również zamontować akcesoria. Niestety akcesoria musimy sobie wykupić sami. Nie wiem, co to za polityka jest teraz wszędzie, że do wszystkiego trzeba dopłacać. Tak samo jak w Ortliebie, tak samo tutaj na kierownicę musiałem sobie dokupić, już Wam pokażę, znajdę ten klips mocujący. Gdzieś w pudełku tutaj mam. Ok, mam. No i za każde coś trzeba dopłacać. Takie ustrojstwo, gdzie są różne średnice tego chwytu montażowego. Montujecie to na kierownicy. Do tego musiałem zamówić, jeśli jakbym chciał lampkę założyć, takie tuleje. Zamówiłem sobie od razu dwie tulejki. Tutaj mamy śrubki mocujące w zestawie. Proszę bardzo, już Wam pokazuję. Pudełeczko macie. Nie pogubił. Śrubka i taka tulejka, gdzie do tej torby ona ma takie specjalne wypustki, żeby dobrze trafić. I widzicie, jak to będzie tak stało. Możecie sobie dowolne akcesoria tutaj zamontować. W moim przypadku to będzie lampka. Albo z jednej, albo z drugiej strony. Cicho być pierzynie jeden. Teraz mu się zachciało szczekać.
Przy okazji zamawiania dokupiłem sobie yy, specjalny adapter do wachu, bo taki licznik mam. Licznik będzie, licznik będzie, słuchajcie, wyglądał w ten sposób, że on będzie tutaj zamontowany dokładnie tak. Czyli na torbie będziecie mieli, widzicie, w ten sposób. W ten sposób będzie to zamontowane. I będzie sobie to jeździło razem z rowerem. Czyli nie muszę na kierownicy dodatkowych rzeczy mieć. Yy, co jeszcze w środku dostajemy? Zobaczcie, to jest taki klips. I torbę otwieracie. A torba w środku wygląda w ten sposób. Proszę. Kieszonka. Na jakieś pierdoły. Wszystko działa mega fantastycznie. W zestawie, oprócz tego, co zamówiłem, za to nie płaci, za to nie płaciłem, dodatkowy, dodatkowa linka. I w zestawie razem z torbą macie tak zwany barfly, czyli taki uchwyt, do którego y, po prostu kupujecie i który uchwyt, który musicie zamontować w tym miejscu, na tej klapie. I do tego możecie wszystkie przejściówki sobie do każdego licznika, czy to lampki mocować. Czyli tak jak powiedziałem, do tego barflya zostanie przykręcony uchwyt do wachu. I to mamy w zestawie. Te torba i te dwie rzeczy, nic więcej. Za resztę trzeba sobie wziąć i zapłacić oraz skompletować swój zestaw. Co tu mamy? Zobaczcie. Idziecie, idziecie gdzieś. No to tak. Torba jest zamknięta. Licznik mamy tutaj. Lampki mamy tutaj. No to po co później gdzieś idziecie do sklepu? Wszystko brać i wyciągać licznik, lampkę i wszystkie akcesoria, które tutaj macie w torbie. Bierzecie, wyciągacie linkę na ramię i zasuwacie z tym wszystkim. Naprawdę fajnie przemyślana rzecz. W środku jedna duża przegródka, tak jak widzicie, kieszonka zapinana na dosyć mocny taki klips, dosyć yy, pojemna.
I jeszcze mamy dodatkowe dwie tutaj. Także jedna komora duża. Pudełko mi spadło. Jedna duża komora, jedna średnia komora, dwie kieszonki i dwie kieszonki to. Także kolor jeszcze był czarny i wyszły teraz bodajże takie szare. I ona ma pojemności, słuchajcie, kurczę, was kurde nie skłamać, ale gdzieś będzie miała ze trzy, ze trzy litry może, a ładowność wynosi około czterech kilogramów. Tutaj jest taka w środku instrukcja. Mam nadzieję, że to mi się spisze. Będę testował. Wejdzie mi tutaj dronik, mój mały, nowy Hover R. I będziemy to testować w terenie. Więc będę musiał to wszystko przymocować. Patrzcie, jak to się fajnie wszystko zamyka. Klips jest i mega fajnie to wygląda. Producent podaje, że ona nie jest całkowicie wodoodporna, aczkolwiek jest wodoodporna. Ona ma dwie warstwy materiału. Jedna jest właśnie tutaj, a druga jest dodatkowo właśnie ta zielona tutaj. Jak się to będzie sprawowało podczas deszczu? Nie wiem, bo jeszcze nie próbowałem. Tak samo przedstawiam wam to dopiero teraz. Ale mam nadzieję, że będzie wybitnie dobrze służyła. Mam nadzieję. <laughs> Jak widzicie, toreb mam dużo. Bardzo dużo. Część trzeba będzie posprzedawać albo zostawię. Nie wiem, zobaczę. Ale ta jest bardzo fajna i mam nadzieję, że będzie służyła. Dobra, to tyle. Przy następnej okazji pokażę Wam, jak ona będzie prezentowała się już założona na rowerze. Także tyle, nie? Będzie lampka razem z licznikiem i w ten sposób będzie to sobie śmigało. Klapa się otwiera z licznikiem, więc nie powinno być żadnego problemu, aby to odleciało.
No i tyle, no. Koszt chcielibyście wiedzieć. Yy, torba, uchwyt, yy, uchwyt na wachu i dwa, dwie tuleje. Nic więcej nie mam. Koszt chyba siedemset pięćdziesiąt złotych mnie wyniósł. No dużo, prawda? Tak jak ja powiedziałem, zrujnowałem się. Ale czy to było warte? Mam nadzieję tak. Przy wyborze torby macie trzy okienka właśnie, do których zamawiacie uchwyt, jaki chcecie, czy trzydzieści jeden milimetrów, czy trzydzieści pięć, jakieś tam przejściówki są dodatkowo płatne, oczywiście, te gumki takie zmniejszające średnicę. No i różne tam akcesoria, które sobie możecie wybrać, albo przechodzicie do sklepu strony Route Werks i tam macie shop, gdzie możecie wszystkie akcesoria zobaczyć. Ale to trzeba dokupić i inne rzeczy. Także no. Tanio to było kiedyś, jak to się mówi, nie? Także dzięki za uwagę i pozdrawiam. Szybko zamykacz. Zamykacie albo otwieracie i wszystko bierze tam. <laughs> Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Route Werks.